Każdego dnia mijamy ludzi, znajomych, nieznajomych, tych, których pozornie znamy. Patrzymy na twarze, ale nie widzimy tego, co kryje się pod nimi. Maski chronią przed pytaniami, które mogłyby wszystko odsłonić.
Porażka. Chcę zniknąć. Nienawidzę siebie.
Nie chcę, nie rozumiem. Usłyszeć coś miłego, to moja wina.
To moja wina. Brudna. Boję wstydzę się. Bezwartościowa.
Jestem ich celem, boję się, moja wina, boję, chcę zniknąć.
Nigdy nie przestanę, boję się, za gruby, już nie mogę.
Ale co by było, gdybyśmy mieli odwagę spojrzeć głębiej? Gdybyśmy przestali patrzeć tylko na to, co zewnętrzne i zaczęli dostrzegać to, co naprawdę ważne.
Dlatego powstał projekt InsideOut, aby zwiększyć świadomość na temat problemów, które często są bagatelizowane w społeczeństwie, takich jak zaburzenia odżywiania i przemoc.
Nasze działania rozpoczęliśmy od balu maskowego, symbolicznego wydarzenia, przy którym wspierały nas władze miasta Jastrzębie-Zdrój. Po balu oddaliśmy jedzenie potrzebującym.
Głównym celem projektu były warsztaty, które udało nam się przeprowadzić dla blisko 1,5 tysiąca uczniów.
Chcieliśmy pozostawić po sobie trwały ślad, dlatego razem z miastem Żory stworzyliśmy mural InsideOut.
Chcąc jeszcze bardziej dotrzeć do lokalnej społeczności, nawiązaliśmy współpracę, w ramach których można było spróbować kawy i deseru InsideOut w lokalnych kawiarniach.
Wiemy, jak ogromne znaczenie w obecnych czasach mają media społecznościowe. Dlatego wykorzystujemy je do poruszania ważnych, edukacyjnych tematów, skłaniając ludzi do refleksji.
Chcielibyśmy podziękować wszystkim partnerom, sponsorom, a w szczególności miastu Jastrzębie-Zdrój i Żory za wszystko, co dzięki Wam mogliśmy osiągnąć. InsideOut to coś więcej niż projekt. To ruch społeczny, który pokazuje, że poprzez sztukę, rozmowy i wspólne działania możemy zmieniać świat na lepsze. Każdy nasz krok ma znaczenie, bo to właśnie małe kroki prowadzą do wielkich zmian.